Conan Kaźmierski ostatnio udzielał się, pomagając powodzianom. Teraz natomiast dostał cios prosto w serce, zmarła bardzo bliska mu osoba. Zdjęcie, które udostępnił na sam widok, wywołuje łzy. Powódź, która nawiedziła południową Polskę, okazała się ogromnym kataklizmem. Wiele miast, miasteczek i wsi znalazło się pod wodą. Szczególnie dotknięte zostały Lądek, Zdrój, Stronie Śląskie, Głuchołazy, Kłodzko i wiele innych, które doświadczyły nieopisanych zniszczeń w infrastrukturze. Największy ból odczuwają jednak ci, którzy w wyniku powodzi stracili swoje domy lub cały dorobek życia. Dagmara Kaźmierska martwiła się o dom swojej matki i natychmiast kupiła bilet z Egiptu do Polski. W międzyczasie Conan przebywający w mieście, zamieszczał wstrząsające komunikaty na Instagramie. Natomiast Edyta Nowak, Nawara, była przyjaciółka rodziny, poinformowała w rozmowie z Faktem, że bliscy Dagmary mieszkają w wyżej położonej Polanicy, więc nie mogli ucierpieć w powodzi. Bez względu na sytuację rodziny Kaźmierskich, Conan aktywnie angażuje się w pomoc ofiarom powodzi. W swoim najnowszym poście pokazał, jakie działania podejmuje na rzecz poszkodowanych. Conan Kaźmierski opublikował jakiś czas temu nowy wpis na Instagramie, w którym zamieścił wideo dokumentujące jego aktywny udział w niesieniu pomocy podczas tej katastrofy. Nie boi się podejmować żadnych zadań. Naprawia, nosi rzeczy, sprząta i wspiera duchowo ludzi wokół siebie. Młody Kaźmierski nie waha się pobrudzić rąk i swoim zachowaniem inspiruje innych. Dodatkowo, swoją postawą z pewnością zaskoczył krytyków, którzy w pierwszych dniach powodzi go atakowali. Najnowsze zdjęcie Conana łamie serce. Teraz Conan wywołał szok, ponieważ wstawił zdjęcie, które od razu przywodzi na myśl jakąś tragedię. Syn Dagmary w garniturze, pozuje ze spuszczoną głową na czarno, białym zdjęciu. Wszystko wyjaśnił jego podpis. Conan bardzo cierpi, tego dnia zmarła jego wychowawczyni, a tej samej daty pożegnał jakiś czas temu również babcię. Dziś odbył się pogrzeb mojej ukochanej wychowawczyni z Bursy, zawsze pomocnej i oddanej. Tego dnia również odeszła prababcia, kochająca zawsze uśmiechnięta, napisał Conan. Po czym dodał, szanujcie i kochajcie bliskich, bo nie wiemy, kiedy nas opuszczą. Składamy najszczersze kondolencje.